Dzień dobry, Kacper Święcki, zapraszam na wiadomości. Komenda Powiatowa Policji w Kutnie poinformowała o dofinansowaniu polskich służb mundurowych. Na ten cel zostanie przeznaczonych dziesięć miliardów złotych, z czego policja dostanie prawie sześć i pół miliarda złotych. Żołnierze dziewiątej Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej w ramach akcji Żołnierska Pamięć odwiedzili miejsca pamięci i groby żołnierzy, oddając tym samym hołd wszystkim, którzy oddali życie za wolną ojczyznę bądź zmarli w czasie służby. Przez wzrost liczby zakażeń SARS-CoV dwa zwiększyło się wsparcie dziewiątej Łódzkiej Brygady Terytorialnej na rzecz podmiotów medycznych w ramach operacji Trwała Odporność. Wpłynęły wnioski o wsparcie placówek medycznych w Łodzi, Zgierzu, Pabianicach, Łowiczu i Piotrkowie Trybunalskim. trzydziestego października odbyła się osiemnasta kwesta zorganizowana przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej. Z zebranych w tym roku pieniędzy sfinansowany zostanie drugi etap prac renowacyjnych i konserwacyjnych przy kaplicy grobowej rodziny Ojrzanowskich. dwudziestego pierwszego października do Kutna przyjechał Mammobus, zorganizowany przez Polfarmex S A. Z okazji miesiąca profilaktyki raka piersi pamiętajmy, żeby badać się nie tylko w październiku.
Październik to miesiąc profilaktyki raka piersi. Polfarmex włączył się do tej akcji. Co tutaj się dzieje?
piętnastego października obchodziliśmy Europejski Dzień Walki z Rakiem Piersi. Polfarmex włączył się w ten sposób do akcji, że postanowiliśmy naszym koleżankom umożliwić badania mamograficzne. dwudziestego pierwszego października przyjechał do nas Mammobus i dziewięćdziesiąt cztery panie skorzystały z tych, z tych badań profilaktycznych. Dbamy nie tylko o zdrowie naszych pracowników, ale również wspieramy organizacje pozarządowe. Od kilku lat wspieramy Stowarzyszenie Kutnowski Klub Amazonek. W tym roku przekazaliśmy fantom do nauki samodzielnego badania piersi. Posłuży Amazonkom w czasie prelekcji, które mają w szkołach czy w zakładach pracy, a które prowadzą już od prawie dwudziestu lat. W tym roku Polfarmex przystąpił również do akcji Onkoodpowiedzialni, akcji, która opiera się na zwiększeniu świadomości prozdrowotnej, antynowotworowej wśród pracowników. Wszelkie materiały, które dostajemy od onkoodpowiedzialnych, możemy znaleźć również na stronie onkoodpowiedzialni kropka p l. Akcje dotyczą Teraz raka piersi, wcześniej był rak jelita grubego, niedługo będzie rak prostaty, także i dla pań, i, i dla panów wszelkie informacje są dostępne na ich stronach i zachęcamy właśnie też swoich pracowników, żeby korzystali z wiadomości, które tam są przekazywane. Poza tym możemy też uczestniczyć w spotkaniach live i zadawać nawet pytania lekarzom, którzy, którzy w tych live'ach uczestniczą z ramienia onkoodpowiedzialnych.
W dniach dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego października w Łodzi odbyło się czternaste Europejskie Forum Gospodarcze. Gospodarzem jednego z paneli w trakcie tego wydarzenia poświęconemu tematyce zatrudnienia cudzoziemców w branży logistycznej była Mariola Grodnicka, prezes zarządu Agencji Rozwoju Regionu Kutnowskiego.
Znajdujemy się na Europejskim Forum Gospodarczym. Co tu robi Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego? Z jakiej racji pojawiła się właśnie w tym miejscu?
Staramy się być na wszystkich ważnych wydarzeniach, które dzieją się w województwie i nie tylko w województwie. Ponieważ jesteśmy od wielu lat członkiem klastra, klastra logistycznego Logistic, dlatego poproszono nas też dlatego, że prowadzimy Centrum Wsparcia Integracji Cudzoziemców w Kutnie i ten temat pojawiał się na naszych spotkaniach klastrowych wielokrotnie. Poproszono mnie o to, żeby być moderatorem takiego panelu i wspólnie z panelistami omówić tę, tą, tą kwestię związaną właśnie z zatrudnieniem cudzoziemców. Skupiliśmy się na branży logistycznej, ale wiele z tych zagadnień są uniwersalne i one jakby dotyczą w ogóle rynku zatrudnienia.
Pytamy moderatora dyskusji dotyczącej cudzoziemców, czy były jakieś wnioski, które go zaskoczyły?
Nasi paneliści rzeczywiście w trakcie swojej prezentacji mówili już o ciekawych zjawiskach, które się dzieją, między innymi ze strony pracodawcy tutaj, ze strony w ogóle branży logistycznej. Takie wnioski dotyczące tego, że jednak pracodawcom zależy na tym, żeby nawiązywać dłuższą współpracę z pracownikami, aniżeli tylko takie krótkie strzały, czyli kilkumiesięczne, czy no powiedzmy nawet roczne, czy dwuletnie, czy dwuletnia praca, ponieważ koszt przygotowania takiej osoby do pracy jest dość duży, a firmom logistycznym, które mają już swoją strukturę, działają w, w jakichś określonych systemach, zależy jednak na tym, żeby ten zespół był stały, żeby to nie byli tylko pracownicy doraźni. Pozostali uczestnicy panelu dali również takie wnioski, które dotyczą czy są związane z brakiem rozwiązań systemowych. Potrzeba jest na przykład wprowadzenia certyfikatu językowego dla cudzoziemców, który, który byłby takim certyfikatem, powiedzmy, państwowym, dającym pewne konkretne uprawnienia. Potrzeba jest również wprowadzenia pewnych usprawnień związanych z szybkością uzyskiwania, uzyskiwania pozwolenia na pracę i na pobyt. No i potrzeba jest również tego, żeby powiedzmy w skali kraju zostały Został zorganizowany system instytucji, które zajmowałyby się w ogóle kwestią integracji cudzoziemców z, ze społeczeństwem polskim tutaj na naszym, w naszym regionie. Żeby to nie była tylko integracja w tych danych grupach, tylko żeby to był naprawdę taki prawdziwy proces asymilacji tej grupy do naszego społeczeństwa, bo też jakby w trakcie, w trakcie naszego dzisiejszego panelu te dane dotyczące braku osób w wieku od osiemnastego do czterdziestego czwartego roku życia w perspektywie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku pokazują, że to jest prawie dziesięć milionów. W tej chwili cudzoziemców w Polsce jest około dwóch milionów. Proszę zatem zobaczyć, jaka to jest i tak duża różnica, mimo że mamy wrażenie, że samych cudzoziemców jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Być może warto o nich zadbać, być, być może warto zadbać o to, żeby chcieli tutaj e, przyjeżdżać ze swoimi rodzinami, żeby Polska nie była tylko krajem przechodnim do tego, żeby się nauczyć i iść do dalszych krajów zachodnich do pracy, żebyśmy po prostu byli rynkiem atrakcyjnym.
Trwa akcja Zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej informuje o akcji.
Czym jest akcja Zima? Y, W jakich ramach czasowych działa?
Hmm? Od pierwszego października y, ruszył okres ochronny, który trwa do trzydziestego kwietnia e, i w ramach e, tego okresu ochronnego prowadzimy kolejną e, edycję e, akcji Zima. Akcja Zima skierowana jest e, przede wszystkim do osób bezdomnych, zagrożonych bezdomnością, e, starszym, ale nie ukrywam, że jest przede wszystkim ukierunkowana na osoby, które e, przebywają tak naprawdę na ulicy.
Jaka jest demografia? Kto korzysta z akcji? Kobiety, osoby starsze, mężczyźni?
Tak naprawdę mężczyźni, kobiety, osoby starsze, ale oczywiście jest przewaga mężczyzn.
Jakie służby działają w ramach akcji? Policja, Straż Miejska?
Jak co roku wszystkie służby włączają się do akcji Zima, ale tak jak już pani wspomniała, głównie jest to policja, Straż Miejska i z tymi służbami podejmujemy działania wobec osób bezdomnych.
Jaki jest zasięg akcji? Czy jest to tylko Kutno?
My działamy na terenie Kutna, ale udzielamy wsparcia osobom, które znajdują się na naszym terenie, a nie są z naszego terenu, tylko są na przykład tutaj z pobocznych gmin bądź z jakiegoś innego dużego miasta w Polsce. I wówczas takiej osobie też udzielamy wsparcia, nawiązujemy również kontakt z właściwym miejscowo O P S-em, żeby pomóc takiej osobie.
Jak to wygląda od kwestii finansowej? Czy w tym roku większa część potrzebna jest właśnie na pomoc?
Trudno odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ działania, jakie podejmujemy i pomoc, jakiej udzielamy osobom bezdomnym, są, są tak naprawdę na stałe wpisane w działalność zarówno noclegowni, ogrzewalni, jak i działu pomocy środowiskowej.
Y, Czy właśnie bezdomni, y, osoby, które potrzebują pomocy, y, mogą liczyć na posiłek, y, na ogrzanie się?
Tak, wszystkie osoby potrzebujące mogą skorzystać przede wszystkim ze schronienia w ogrzewalni, która jest czynna codziennie od godziny osiemnastej do ósmej rano dnia następnego. W noclegowni, która również działa całodobowo, natomiast tutaj warunek jest taki, że osoba musi się najpierw zgłosić do pracownika socjalnego zgodnie z ostatnim miejscem zameldowania i podjąć tutaj współpracę. Udzielamy też wsparcia w postaci ciepłego posiłku wydawanego tutaj w Centrum Seniora oraz odzieży dostosowanej oczywiście do pory roku, którą można uzyskać w ogrzewalni bądź bezpośrednio w ośrodku pomocy społecznej.
Jak to wygląda w dobie epidemii? Czy bezdomni mogą się zaszczepić?
Tak, wszystkie osoby, które wyrażą taką chęć, mogą się zgłosić do swojego pracownika socjalnego i tutaj przy wsparciu pracownika socjalnego mogą się zaszczepić w swojej przychodni.
Jeżeli zauważymy osobę bezdomną, jak zgłosić pomoc?
Wszystkie osoby, które mają wiedzę bądź widzą osobę wymagającą wsparcia, przebywającą na przykład pod mostem, na klatce schodowej, mogą zaalarmować po pierwsze służby, które wiadomo z racji pełnienia swoich zadań mogą szybko zareagować, czyli bezpośrednio do Straży Miejskiej bądź na policję oraz mo- możecie Państwo zgłaszać również bezpośrednio do ośrodka pomocy społecznej w godzinach jego funkcjonowania.
Czy ośrodek pomocy monitoruje ulice, czy właśnie tutaj współpracuje głównie ze służbami?
Tak, w ramach akcji Zima jest prowadzony również monitoring. Staramy się raz w tygodniu wspólnie z patrolem Straży Miejskiej odwiedzać wszystkie miejsca, gdzie mamy informacje, że takie osoby przebywają bądź mogą przebywać. Są to mosty, pustostany, wiaty śmietnikowe bądź klatki schodowe. Podejmujemy wobec takich osób interwencje, staramy się wesprzeć, proponujemy ogrzewalnie. No i w dalszej konsekwencji, w zależności od potrzeby danej osoby, udzielamy jej po prostu wsparcia.
Kto współpracuje z M O P S-em?
Mhm. Oprócz służb są to oczywiście parafie, wszystkie stowarzyszenia działające na terenie naszego miasta, które co roku włączają się czynnie w akcję Zima i pomoc osobom bezdomnym, udzielając suchej żywności bądź też odzieży.
E, Również Państwo, mieszkańcy miasta Kutno, jak co roku też dzwonią do nas e, z prośbą, gdzie mogliby dostarczyć odzież, e, bo tak naprawdę co roku potrzebujemy i obuwia, i ciepłych kurtek dla wszystkich osób potrzebujących. Jeśli Państwo mieliby chęć pomocy, możecie Państwo dzwonić do Ośrodka Pomocy Społecznej. E, Po uprzednim umówieniu się z pracownikiem socjalnym można taką odzież do nas dostarczyć.
Od trzeciego listopada Kutnowski Szpital Samorządowy będzie częściowo zakaźny. Jak informuje starosta powiatu kutnowskiego, początkowo będzie ponad trzydzieści łóżek covidowych.
Decyzją wojewody łódzkiego z dnia trzydziestego pierwszego października bieżącego roku część oddziałów Kutnowskiego Szpitala Samorządowego ma zostać przekształcona w oddziały covidowe. I tak, od jutra, od trzeciego listopada, szpital w Kutnie ma mieć w dyspozycji trzydzieści pięć łóżek tak zwanych covidowych, pięć łóżek izolacyjnych dla pacjentów z podejrzeniem zakażenia SARS CoV dwa i trzydzieści łóżek obserwacyjno-zakaźnych dla pacjentów z wynikiem dodatnim. Od piątego listopada aż do odwołania tych łóżek ma być w sumie siedemdziesiąt dziewięć. N P L będzie działać bez zmian. S O R będzie działać bez zmian. Inne oddziały szpitalne będą działać bez zmian. Przychodnie szpitalne będą działać bez zmian. Wszystkie zabiegi w oddziałach będą odbywać się bez zmian. Konsultacje w poradniach szpitalnych będą odbywać się bez zmian. Szpital funkcjonuje bez zmian. Tylko od jutra będzie miał równolegle dodatkowo wydzieloną, odseparowaną część tak zwaną covidową, która będzie bezpiecznie oddzielona od pozostałej części szpitala. Dodam, że szpital w Kutnie jest przygotowany na przekształcenie. Personel posiada niezbędne doświadczenie i wiedzę w tym zakresie, bo już raz szpital w Kutnie został przekształcony w szpital zakaźny covidowy i dlatego wszystko przebiega bezpiecznie i pod kontrolą. Wszelkie informacje będziemy Państwu przekazywać na bieżąco.
Na sygnale. W okresie Święta Zmarłych z okazji akcji Znicz policja zwiększyła patrole w pobliżu cmentarzy. Badali między innymi trzeźwość kierowców oraz bezpieczeństwo dzieci podróżujących w samochodach. dwudziestego ósmego października policjanci z Wydziału Kryminalnego Łęczyckiej Komendy przy współpracy z funkcjonariuszami drogówki przechwycili sto osiemdziesiąt tysięcy lewych papierosów i dziewięćdziesiąt osiem kilogramów nielegalnego tytoniu w vanie, którym kierował pijany czterdziestoletni kierowca. Kultura. Muzeum Regionalne w Kutnie zaprasza na uroczystość z okazji sto trzeciej rocznicy odzyskania niepodległości. jedenastego listopada na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego w Kutnie odbędzie się wystawa plenerowa, msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Wawrzyńca, wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych oraz przemarsz ulicą Królewską na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego.
siedemnastego listopada odbędzie się wystawa pokonkursowa dziesiątego konkursu na ilustrację do tekstu piosenki Jeremiego Przybory i trzeci przystanek stacji Kutno. Przystanek czwarty odbędzie się osiemnastego listopada, piąty przystanek dziewiętnastego, szósty dwudziestego, a siódmy przystanek dwudziestego pierwszego listopada. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zapoznania się z ofertą programową Telewizji Kutno.